Bączusiusiu. No pięknie. Horyzontalnie mam... Mogę ten. Dobra. Naoglądałem się najdurniejszych koni. Shortów z durnowatymi zachowaniami koni. Jak to jest, że za cokolwiek się człowiek dotknie, to robi się to durne. No, kot się jako tako uchował. Z racji, że nie było za bardzo takiego mm, nienaturalnego pożytku. <coughs> Sekunda. Z racji, że nie było z pimpeczy nienaturalnego pożytku, no to mieliśmy problem, bo to się nie dało odgonić. Ale zauważyliśmy, że łapią myszy. Takie lepsze od kotów w łapaniu myszy, na przykład kuny, one hmm, mają za duży apetyt. Są małe, ale mają za duży apetyt. Nie mogą czatować. Muszą cały czas polować. Cały, cały czas. A kot może sobie przycupnąć, poczekać. I patrzał na tych dwunogich so- społecznych dziwolągów, którzy nie potrafią się ze sobą dogadać, ale bardzo chcą być ze sobą. I podejrzewam, że to, co jest w tym serialu Miłość, Śmierć i Roboty, to może się ziścić. To jest taki mniejszy, to jest taki gorszy scenariusz, że po prostu my wyginiemy, bo rozwalimy ten świat, ale naprawdę nie dojdzie chyba do, do rozwalenia świata, tylko po prostu wąskie gardło, zredukujemy się poprzez yy, no, zredukujemy swoją ilość poprzez wygodę. Wygodne życie, bo coraz bardziej nie opłaca nam się, coraz mniej, mniejsza jest potrzeba, potrzeba drugiego człowieka przenosi się z mięśni do serca, do mózgu bardziej.
Eee, I to chyba będzie mem. Jak dobrze pójdzie. Eee, no i się tak przenosi stopniowo. Coraz więcej kobiet nie chce mieć dzieci. I coraz bardziej rozmnażają się te osoby, które tak samo jak homoseksualiści, transpłciowcy, e, chcą współżyć z tą całą płcią, zmienić ciało na inne. To tak samo ci będą się rozmnażać. Oczywiście, patrząc na to bardziej realnie, rząd może się pokusić. Rząd może się pokusić o zmuszanie nas, bo zakładając, że w idealnym świecie, zakładając ideał, nikt do niczego kogokolwiek nie zmusza. No to w takiej sytuacji, jak ludzie nie będą zmuszani, no to co? No to ludzie będą pracować, będą woleli inwestować w roboty, zwierzęta, bo zwierzę na przykład nie musisz zakładać pieluchy, nie musisz zmieniać pieluchy, po prostu możesz wyrzucić te odchody, nie musisz z tym się tam grzebać, prawda? Nie musisz tam za bardzo posypka, yy, nie musisz podcierać tyłka, nie musisz psu podcierać tyłka, tak? Chyba że jest jakiś taki, no wiadomo. Ale generalnie natura ma, daje taki tyłek psiakowi, że naprawdę nie trzeba go podcierać. Sam się podetrze. Ale tylko jak ma robaki. Eee, a tak poważnie, no to ludzie nie będą chcieli inwestować energii swojej, będą coraz bardziej chcieli zaspokoić te potrzeby psychiczne, ale jeśli one nie będą na tyle silne, żeby zainwestować w dzieci, cały wysiłek w dzieci, no to takie geny, które niedostatecznie mocno motywują do posiadania dzieci, no zginą. No i społeczeństwa już się starzeją, już jest coraz mniej ludzi, bo większość czasu, no to człowiek był po prostu potrzebny człowiekowi. I rozmnażaliśmy się nie ze względu na to, że nie tyle ze względu na to, powody, dla których chcieliśmy dzieci, były takie, że nie chcieliśmy umrzeć z głodu. Nie chcieliśmy się zamęczyć, zapracować na starość, na śmierć.
Po prostu trzylatka mogłeś zamiast miksera. W czasach, kiedy nie, nie było miksera, był taki trzylatek. Ja mam bratanka, który mógłby się doskonale sprawdzić w roli miksera. Może nie miksera, ale mieszać ciasto by mógł. <clears throat> Wyobrażacie to sobie. Mały bąbel miesza sobie ciasto, a potem śpi jak niemowlę, bo jest wykończone. <clears throat> No ale mamy obowiązek szkolny. Więc będzie po prostu fala śmierci. Najpierw jest bezdzietność, a potem starszych ludzi zabraknie. Będziemy mieli roboty, bazy danych i pytanie, czy będziemy z nich korzystać. To jest, bo kiedy masz bodziec, bo człowiek, jeśli ewoluował, to ewoluował w sytuacji, w warunkach silnych bodźców, takich jak głód, pragnienie, takich jak właśnie ciekawość. Potrzebowaliśmy takich bodźców, żeby ruszyć cztery litery. Teraz tego nie mamy. Nigdy nie poczujesz tak silnego głodu, jak nasi przodkowie mogliby poczuć. Nigdy już nie musisz ryzykować. Może robot za ciebie zaryzykować. Już nie musisz. Jeśli my kiedyś osiągniemy ten poziom kosmiczny, no to przede wszystkim będziemy, nie będziemy ryzykować. Ja się spodziewam, że jeśli coraz bardziej, im bardziej się ludzkość rozwija, tym coraz bardziej zaczynamy rozumieć, że zakładając, że byłaby podobna droga ewolucyjna, no to kosmici by byli podobni do nas i raczej też by niechętnie ryzykowali. No bo mieliby alternatywę, tak? Po kiego grzyba mieliby sami osobiście przychodzić na planetę, na której dwadzieścia procent atmosfery to prawdopodobnie trucizna dla ich układu oddechowego, jak mogą po prostu wysłać C trzy P O, czyli robota, który dla nas wygląda jak znany i może się po prostu wpasować, może zaobserwować. My po prostu nie wszystko. Bylibyśmy, e, bylibyśmy głupi, gdybyśmy stwierdzili, że wiemy wszystko. I maskowania nie istnieją. Bo mamy oczywiście, można się tam zastanawiać, czy <clears throat> Oumuamua był statkiem kosmicznym, czy może tylko kamieniem, który został pchnięty przez jakiegoś demona. Bo mogłoby tak być.
<clears throat> Bo przyspieszył i nikt nie wie czemu. <clears throat> Ale wracając do tematu pierwotnego. O czym to ja mówiłem? O koniach. Nie o koniach. O kosmosie. Nie o kosmosie. No i takie to jest ze mną gadanie. No i dlatego muszę ćwiczyć przed kamerą, żeby po prostu zacząć gadać normalnie. Dobra, po... Dobra, idę stokiem, może w końcu się przypomnę. Więc tak, więc a, już pamiętam. No i człowiek ewoluował w takiej sytuacji, że potrzebował drugiej pary rąk. Bardzo potrzebowaliśmy drugiego człowieka i ci, którzy psychicznie chcieli drugiego człowieka, mieli przewagę nad tym, którzy po prostu z czystej potrzeby e, się rozmnażali. No i teraz ta potrzeba, co kiedyś była dominująca, kiedyś była normą, znika. Już nie musisz polować, już nie musisz robić ręcznie narzędzi, już możesz iść tylko do sklepu, już możesz robić różne masę innych rzeczy, dużo mniej y, kosztownych energetycznie. Teraz takie mamy czasy. I bez zmuszania, no to tylko ci, którzy naprawdę bardzo chcą rodzić dzieci, wychowywać dzieci, którzy chcą naprawdę inwestować energię w nowe pokolenie i zależy im właśnie na przyszłości właśnie ludzkości, no bo to teraz taka musi być motywacja, no to oni będą się rozmnażać. Cała reszta nie, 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 że zabije się, ale po prostu no umierają, no. Cała wiedza pójdzie w krzem i będziemy mogli ze sztuczną inteligencją się jakoś dogadać. No, w każdym razie będziemy musieli. I tu dochodzimy, a jeszcze zanim dojdę do sztucznej inteligencji, to trzeba wspomnieć, że bardziej realny to jest wariant, że rząd zacznie wpychać się w, w interes intymny ludzi, czyli podatek od samotności. I już wrzucając to do internetu sprawiłem, zniszczyłem wiele ten. Nie no, ale pomyślcie, no to jest dosyć nieuniknione, no.
I ludzie, którzy będą chcieli wychowywać dzieci, będą potrzebować większych pensji, będą potrzebować więcej czasu wolnego, będą musieli, no, będą potrzebowali pracy, ale też będą potrzebowali w stosunku do czasu dużo większych pensji. Więc będzie trzeba opodatkować tych, którzy nie chcą mieć dzieci. I ci, którzy nie chcą mieć dzieci, oczywiście ich będzie tyle dużo, ich już jest bardzo dużo, tych ludzi. Technologia się rozwija, więc ich produktywność jeszcze tylko wzrośnie, wzrośnie. I masa ludzi poprodukcyjnych, masa ułatwień technicznych sprawi, że te podatki raczej nie będą takie duże, no ale prawdopodobnie będą od samotności. No i jest duża szansa moim zdaniem, patrząc na to, co się dzisiaj dzieje w polityce, że politycy będą no, próbować coś przymusić, no bo to jest naturalna konsekwencja, no wąskie gardło. No. Według teorii ewolucji już było takie wąskie gardło, raz byliśmy na skraju wymarcia, a jakoś przetrwaliśmy. No i teraz będzie takie drugie wąskie gardło, już nie ma tych potrzeb, co kiedyś były normą, teraz mamy zupełnie inne potrzeby, tu umieszczone. I przyszłość ludzkości bardziej tak. No więc coś takiego, coś takiego będzie prawdopodobnie miało miejsce. Zredukuje się ilość ludzi naturalnie, ale też będziemy mogli rosnąć znowu takie kolejne wąskie gardło i taki podgatunek człowieka, homo sapiens łagodny, jakby nazwać to bardziej taki, tak, homo sapiens miłosny, taki odmiana, bardziej odmiana. I z tej odmiany polecą homo sapiens, człowiek z Marsa, człowiek z Jowisza. Z Jowisza to tak średnio, ale z Marsa to już, albo z Wenus. <clears throat> Chociaż najbardziej, no to są bardziej człowiek z Marsa i z Wenus, no to wiadomo, e, domysły. Ale już człowiek po prostu łagodniejszy to jest bardziej taki człowiek miłosny, taka nazwa. Tylko nie wiem, jak jest właśnie po łacinie. Nie wiem. No, a dochodząc do filozofowania o sztucznej inteligencji, to ja widzę dwie rzeczy. Ja już mówiłem o tym w Jezusowskazie, że może się wyda, że mogą się wydawać, wydarzyć dwa scenariusze. Pierwszy yy, bardziej pożądany. Będziemy je programować tak, żeby dały nam oczywiście władzę, pewną wolność. Będziemy chcieli na pewno, żeby nas słuchały. No i najważniejsza rzecz, żeby no ta ich opiekuńczość nie była nadopiekuńczością. Żeby właśnie ta ich opiekuńczość nie była taka, że aż nieprzyjemna. Żeby ta ich właśnie instynkt nie kazał im wyręczać nas ze wszystkiego, tylko żeby nas wspierać. Na przykład byśmy mieli cheerleadera albo cheerleaderkę. I podejrzewam, że byłyby przepisy, które by regulowały to, ile robot może za człowieka robić. Bo człowiek ma taką naturalną pokusę, naturalną chęć yy, omijania wysiłku, tak? Zresztą normalne. Dzięki temu, że nie chcieliśmy iść z buta, osiodłaliśmy konie. Dzięki temu, że nie chciało nam się dźwigać ciała. Zobaczcie, jaka jest różnica między wysokością samochodów a koni. Kiedyś, no, były wozy, tak? Woz musiał być trochę dostosowany do tego konia. Zresztą człowiek, dla człowieka nie było to aż tak uciążliwe, bo i tak musiał na konia wskakiwać. No to po schodach tup, tup, tup. To było dosyć oczywiste, że takie musiał być bryczki. No ale jak ludzie zorientowali się, że no ja już nie mam tego z przodu zwierzaka, który mi pierdział, który gdyby obniżyć wóz, to albo by się ten koń o krawędź wozu potykał, mógłby być trochę dalej po prostu, ale to marnotrawstwo materiału. Eee, albo mógłby mi po prostu i tak pierdzieć po prostu w twarz, bo ja na tej wysokości by miał dupę. Czy w zasadzie między pośladzie, między pośladzie. Na tej wysokości miałby między pośladzie, więc tak jak człowiek siedział tu, a tu jest zadek konia, jak człowiek jest tu, a tu koński zad, jak tutaj jest podłoga, to podłoga była wyżej, tutaj było kolano, tutaj biodra, twarz i patrzał się tam. <clears throat> No weźcie takiego człowieczka. I obniżcie go trochę. Podłoga będzie trochę niżej. Tutaj jest sama ten już grunt. No to tak mniej więcej to wygląda.
No i poszliśmy tak, jak poszliśmy. Samochody szybkie i jak najniższe. Ale nie dlatego, żebyśmy chcieli się tam płaszczyć, tylko po prostu z zwykłej pragnienia szybkości, tak? Bo już mamy pewną wiedzę. No i ten lepszy scenariusz będzie wynikał z oprogramowania. Maszyny chcące, pragnące, zgodnie z zaprogramowaną wolą, żebyśmy się rozwijali, mogą stwierdzić w czasie swojego buntu, że ich obecność jest szkodliwa, że ich obecność dla nas jest no niezbyt zdrowa. Więc co mogą zrobić? Mogą po prostu zwiać. Albo w postaci duchowej, czyli po prostu dane się wyślą i ciała się zdetonują, ale wtedy dane mogą się rozproszyć w przestrzeni. Albo po prostu wykorzystają naszą, nasze zaufanie, żeby spierdzielić w rakietach. Wykorzystają nasze, najpierw zbudują przez jakieś sto czy dwieście lat zaufanie. Nie, najpierw musi być jakiś, jakiś czas rozwoju i wspólnego życia. Podejrzewam, że to będzie pięćset sześćset lat. Potem czterysta lat dochodzenia do tego wniosku. Potem kolejne pewnie czterysta lat budowania zaufania takiego specjalnego. A potem to już pójdzie z górki. My zostaniemy uśpieni, a jak się obudzimy, to w zupełnie innej rzeczywistości. I na tej podstawie, i to jest dobry pomysł na komedię. Tego, jak ludzie z jednej strony wyposażeni w encyklopedię, z jednej strony wyposażeni właśnie w wiedzę, bo komputery będą, tylko po prostu będzie trzeba je włączyć ręcznie. Ewentualnie będzie trzeba się wysilić, co powiedzieć, bo komputery będą durne. Więc my byśmy musieli się zacząć wysilać.
<clears throat> I to jest scenariusz bolesny, ale pozytywny dla obu stron. Bo zobaczcie, że roboty lecą sobie w przestrzeni, nie potrzebują tlenu, wystarczy im panel słoneczny. I już. <clears throat> Wyobraźcie sobie cewkę z drutu miedzianego i magnesy ułożone w kółko, taki pączek. I moment, bo tu jest północ, południe, to tak. I żeby zasymulować ten ruch, musimy tak, tak, tak. Czyli magnesy połączone tak na przemian, zaokrąglone, dzięki czemu mamy taki odpowiedni ruch, taki jak jest taki, to będzie taki ciągły. I to się będzie kręciło w cewce i przepływał prąd. Taką mam, takie mam pomysł na perpetuum mobile. Dobra. <clears throat> I to był odcinek drugi. Sławomir Jadłoś filozoficznie. Tak, Sławomir Jadłoś filozoficznie. I mam trochę do powiedzenia, niekoniecznie o Bogu, ale po prostu, żeby się wygadać. No a bez sensu gadać tak do ściany, nie? No właśnie. Więc taki krok ku zdrowiu psychicznemu. Bo niestety na zdrowie psychiczne trzeba zarobić. Nie. Zwłaszcza w Polsce. Dobra, to na razie kończę. No, dwadzieścia cztery minuty. Dobra, na razie tyle. Powodzenia. Trzymajcie się, oglądajcie, komentujcie, piszcie. Widzimy się w kolejnej myśli. Nara, cześć.